Hejka wszystkim, witam Was na naszym kanale. Karinie się zdechło. Słuchajcie, mieliśmy tak koszmarnie ciężki dzień, że ja nie wiem, co się w ogóle działo. Zaczęło się od tego, że prawie spóźniłam się z Marcinem na mm, pociąg. Później na lotnisku nie chciał mnie gościu w odprawie przepuścić, bo miałam za... co miałam? Za dużą torebkę, e, jakby płyny były ok, tylko że po prostu za dużo miałam tych kosmetyków, które się nie mieściły do takiej małej torebeczki, bo mi dali inną torebeczkę, no w ogóle cyrki na kółkach.
Za dużo kosmetyków.
Później w ogóle jeszcze zapiszczałam <laughs> na domiar tego. Gościu w ogóle był taki miły, chciał sprawdzać mnie, ale musiała przyjść babeczka, bo wiadomo, facet nie może mnie obmacywać, z czego kazał mi czekać, że aż przyjdzie ta babeczka. W końcu babeczka nie przyszła, on przyszedł, skrzyczał mnie, że ja tam stoję nadal, dlaczego ja tam stoję, skoro mi kazał stać. Ja mówię, ja pierdolę, przecież kazał mi pan stać. No masakra. Później w ogóle co było dalej? Nie było żarcia.
Tak, nie było jedzenia.
<laughs> Później coś się działo, bo już nawet nie pamiętam. Weszliśmy do, to, do tego samolotu.
Mieliśmy opóźnienia.
A, no, mieliśmy opóźnienie, pół godziny. Później jak już dolecieliśmy, to nie mogliśmy znaleźć autobusu. Okazało się, że w autobusie trzeba mieć maseczki. My nie, nie mieliśmy tych maseczek, trzeba było kupić. Z babką w ogóle dogadać się od tego autobusu to była jakaś totalna masakra. Trochę po hiszpańsku gadała, trochę po angielsku, trochę była taka, wszędzie było jej pełno i trudno było się z nią dogadać. Potem jechaliśmy, to jakieś kurde Amerykanie kurwa śpiewali jakieś piosenki, z, nie, co oni robili, gadali, darli się, śmiali się i różne dziwne rzeczy robili. I jeszcze szliśmy pod górę czterdzieści minut, kurde, ogólnie do tego apartamentu, bo ten autobus gdzieś w ogóle do centrum nas wywiózł, a nie tutaj w okolicy. Także ja jestem już wykąpana, Karina jeszcze nie. I dalej nie będziemy, nie wiem, co będziemy robić. No i tyle. <laughs>
No, możemy pokazać widoczek pokoju nagrasz.
No, tak. Pokażemy zaraz widoczek i... No i zobaczymy, jak będzie dalej wyglądał ten film, bo myślałam, że inaczej to nagramy, ale mieliśmy taki stres, że nic nie wyszło, także no. <laughs> To zaraz będą widoczki.
No już się ogarnęliśmy. Idziemy teraz sobie na jakieś jedzonko. Już mamy lepsze humory.
Tak trochę się przespaliśmy, więc jest git.
No, już jest lepiej, bo też było ciężko wstać w ogóle o tej, o trzeciej, nie? A my o czwartej.
No, trzecie no.
Także czułam się, jakbym wstawała znowu do pracy na szóstą. Ale to, no co za debil, kurde. <laughs> A teraz idziemy sobie właśnie na jedzonko. Nie wiem, pewnie już to mówiłam, ale nas tutaj w dupę ci zaraz wsadzę, kurde, tego kokosa tej. No. Karina wzięła body. To jest dzisiaj, w dzisiejszym naszym vlogmasie. Czy Karina wzięła body?
Nie ma wody, kurwa!
Nie mam body! Aaaa!
Ja nie wierzę, że ja nie wybrałam.
A kupiła ode mnie body.
Żal.
Żal. Tyle. <laughs>
Cięcie. Dobre? No.
Jesteś bardzo niedobrą dziewczyną, bo pijesz.
Cio. Jak za pięć złotych to jest dobre.
Pięć złotych. No.
Już?
Tak.
Karina powiedziała, że ten vlog będzie porażka. A dlaczego?
Nie wiem.
Bo jesteśmy trochę wstawieni, ale to nie jest, to nie przeszkadza naszemu vlogowi.
Chodź tu dalej.
Dobrze, jesteśmy obecnie na czterdziestym szóstym piętrze.
Piętrze naszego budynku, w którym mieszkamy.
Tak. E, I to jest widok, piękny widok. <laughs> Tak. Jutro was oprowadzimy, jak będziemy w better stan.
Co, skaczemy?
Nie wiem, jaki stan.
Teraz pójdziemy chyba tam na basen.
Tak. Tak. Chyba że kolejny pan powie, że no, reservation, all reservation people, yeah.
Reservation. <laughs> Hejka, mamy siódmą pięćdziesiąt. Patrzyłam na necie i o siódmej czterdzieści sześć jest tutaj wschód słońca i wyszłam na taras. Ale no tam przez te... Tam jest wschód, więc przez te góry y, za wiele nie widać. Ja czekam sobie, aż wszyscy wstaną, bo tylko ja tak wcześnie wstaję. Chyba. Więc siedzę sobie na tarasiku i będę czytać książkę. No, jak wstaną, to mamy w planach iść na siłownię, a potem iść opalać, także zobaczymy, czy tam to wyjdzie. No, to do zobaczenia.
Siemaneczko, wiem, że już Karina się przywitała, ale ja nie. Także witam się z wami po raz kolejny. Mamy kolejny dzień, pewnie już Karina też powiedziała. I mieliśmy iść e, na siłownię, ale nie poszliśmy, bo ja...
Bo Sandra się schlała i bolała ją głowa.
Tak, <laughs> wolała mnie głowę i nie poszliśmy. Ale jesteśmy sobie teraz na baseniku i sobie chillujemy. No. Dzisiaj zamierzamy iść w ogóle na takie jakby... Jak to się nazywa? Jak to nazwać? Grec? Taki, taki grecki jest klimat gdzieś tam na Starym Mieście. E, jakieś takie budowle, czy coś takiego. W ogóle to było jakby odzyskane, to jest takie jakby archi... Jak to się nazywa, jak odzyskują takie rzeczy różne? Archipelagi, kurwa, nie wiem, <laughs> nie wiem.
Nie wiem.
Ale tam są jakieś skamieniałości, które kiedyś ktoś wyciągnął i wow, to jest takie mega fajne rzekomo. I tam jest podpisane kto i w ogóle.
No, pójdziemy obczaić stare miasto.
I pójdziemy. Właśnie ogarniamy, będziemy wychodzili sobie na kolacyjkę. Już obcina pazureczki. <laughs> Zobaczymy, co tam oni robią. O, Karinka już gotowa. Jak zwykle czekamy na chłopów, prawda?
No, tak.
Kurwa!
Nie klnij.
Czekaliśmy...
To jest kanał.
Kurczę, kurczę. Czekałyśmy, czekaliśmy, czekaliśmy.
Czekałyśmy.
<laughs> Dobra, czekaliśmy na was.
No. No.
Od ile? Zdążyliśmy pójść do sklepu, kupić sobie whisky, a one jeszcze, a one jeszcze, one jeszcze się nie uszykowały, nawet się nie wykąpały, a nie pomalowały.
No właśnie. Flaszkę.
Teraz jeszcze mijały godzinę i dopiero przez tą godzinę się wyszykowały i na nas narzekają.
Super. Super.
Jebnięte.
Dziękuję. Do widzenia. Ogarnęliśmy po dwóch godzinach.
Kto się ogarnął, to się ogarnął, nie? <laughs>
I idziemy teraz sobie na Stare Miasto. A później na jakieś jedzenie, pytając się na kebaba, nie? I niepotrzebnie się tak stroiłyśmy.
Ale wiesz, co się stało?
<laughs> Co się stało?
Nie zabraliśmy ludzie whisky. Idziemy bez.
Później się cofniemy, dobrze?
Szok. Dobrze, ale idziemy na kepsa.
Dobrze.
Wyjebane w jakąś tam restaurację. Keps.
Dobrze, to pójdziemy na kebab.
Najlepszy. Życie, no.
Dotarliśmy na Stare Miasto i powiem wam, że jak tutaj byłam ostatnio, to nie było tyle ludzi. I jestem w takim szoku, bo chcieliśmy iść na taki fajny cypelek, powiedzmy, punkt widokowy i średnio, średnio można było, także...